Z tego rzeczy, które was ominęły. Ja poszedłem do karaoke, e, odrobinę się pouczyłem. A i oficjalnie zaszedłem na chwilę do Tartarusa, żeby zobaczyć, jak tam fajnie jest z tą trójką e, bossów, którzy tam e, siedzą. O, to nie było przyjemne, zwłaszcza w momencie, kiedy Yukari nie jest zdrowa. E, to mnie właśnie zastanawiało, jak sobie poradzę, jeżeli Yukari nie będzie zdrowa, ale zobaczyłem, że to po prostu nie przejdzie. I przede wszystkim muszę sobie sprawić odrobinę inną personę do tego, bo zwyczajnie się nie da, o tak powiem. Nie zrozumcie mnie źle, ale pff, jeżeli praktycznie połowa naszej drużyny upada tylko dlatego, że przeciwnik trafia ich fizycznym atakiem, to coś tu jest nie tak. Więc chyba rozumiecie, o co chodzi. Wracając. Policaj. Masz coś nowego? O. O, to mi nie da aż tak wiele, to mi odrobinę da... Hmm, nie. Czy z drugiej strony mają bonusy. Chyba bardziej się skupię na zbrojach. E, to mi nic nie da. Hmm. Kurczę. To nie ma nic specjalnie dobrego. Znaczy na pewno mogę sprzedać te wszystkie imitacje katan. Będzie dobrze. To się jeszcze sprzeda. B. Mhm. B. A, B, B. Najgorsze jest to, że nie mam pojęcia, jakie tam efekty do, do tego by doszły. Bo ci może dojść coś dobrego, może dojść coś absolutnie beznadziejnego. Hmm. No dobra. Gdzie jeszcze mogę coś zrobić? Yy... Czy mają otwarte? Mają otwarte. Yy, jakieś sensowne akcesoria? O, powiedziałem sensowne. I mean, mogę sobie kupić takie pierścionki, ale tak. Okej. dziesięć procent H P więcej nigdy nie zaszkodzi. Zawsze może to będzie oznaczać, że przeżyje jeden atak, który pozwoli mi wygrać walkę. Eee, dobra. Tylko fajki nie chcesz, Yukari? Cześć, Yukari. Ej, Kotaro, jesteś sam? W sumie też. E, Przyznać się czasami ze znajomymi jest fajnie, ale czasem warto też mieć chwilę dla siebie. Hmm, okej. Skoro tak mówisz, to chyba zrozumiałem aluzję. Hmm, a w farmacji coś mają? Czy macie coś, co może mi się przydać? Aha.
Nie wiem czemu, ale jakoś mam dziwne wrażenie, że to się przyda. A Muscle Drink jeden. Ciekawe dla kogo. Dwa Revival Bedy. Jedną sztukę kociego żarcia. No, wypadek jakby nam była kiedykolwiek potrzebna. Ach, to skoro już mam Muscle Drink. Jestem pewien, że ktoś chciał się go napić. Tym, tym, tym. Cześć Elżbieto, mam dla ciebie coś. No, nigdy nie próbowałem Muscle Drinku. Czy on jest bezpieczny? Nie. Cóż, masz moje podziękowania. Będę naprawdę próbowała go spróbować w najbliższym czasie. Proszę, przyjmij to w nagrodę. Revival B T trzy. Co z tego, że dopiero co kupiłem parę. E, co jeszcze mogę zrobić? Check Brothers? I to, tylko że tego ni cholery nie zrobię! Jak oni niby oczekują, że ja to zdążę zrobić? To jest na piętnastym piętrze! I mean, mogę to przyjąć, ale... Eee. Najwyżej po prostu zawalę. Ech. A właśnie, w sumie skoro już tu jestem, to mogę sfuzjować jakieś persony. Bo chyba stwierdziłem, że wypadałoby jednak coś z tym zrobić. Tylko jeszcze nie wiem co. Garupatra, Bash. Apsaras już jedną mam, a wasza dwójka w Nekomatę. Hmm. To wciąż nie wygląda tak, jakbym chciał. A ten jak co dawał? Forneusa. Hmm. I Forneus wciąż nie daje mi tego, co bym chciał. Ech. Dobra, to może na razie po prostu zrobimy to w jedyny słuszny sposób. Tylko czy na pewno chcę Dię? Chociaż nie, ona w sumie, jeżeli jest... Jeżeli ma takie bonusy do Achi, to raczej nagle znikąd nie weźmie jej się e, buffu od Apsaras, a Pixie ma tylko Dię. Hmm, no dobra, to chyba nie ma wielkiego wyboru. Mm, tak to zawsze mogę wrócić do Tartarusa i sfuzjować, znaczy proszę sfuzjować, znaleźć jeszcze raz Pixie Apsaras, więc to akurat jest najmniejszy problem. Jej, poziom. I prowok. I jeszcze jeden poziom. O, to mi się podoba akurat. Repatra. I Margin na dziesiątym. O, jest na dziesiątym dopiero. Dobra, teraz tak. Jest Nekomata. A ta dwójka co da o mojej Kane, którego sfuzjować nie mogę. I które wciąż nie daje mi tego, co trzeba. O, no dobra.
Hmm. Muszę jakoś wykombinować, jak to mogę w miarę szybko zrobić. A. Powinienem sobie to studiować już jakiś czas temu, ale cicho. A... Nom, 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 nom. Hmm? Co? Nie patrz na mnie jak ja. Sprawia, że czuję się taki trochę osaczony. A, zepsułeś mi chwilę. Nie mogę docenić się smaku mojego limitowanego, mojej limitowanej kanapki rożka swobodnej. Hmm. Okej. Ale jest mój rok jest na tyle wysoki, że mogę? Czego chcesz? A właśnie co chcesz? A, jesteś ciekawy. Czy uważasz, że jesteś rożkiem? Czy to możliwe? Ktoś taki jak ty? Taki chudzielec? Udowodnij to. Jeżeli przejdziesz przez mój rożkowy quiz, uwierzę ci. Hmm. O co powinienem zapytać? Nie chcę, żeby było zbyt trudne. Daj mi chwilę czasu. Oh, wreszcie go połknąłem. Ale zaczyna się quiz. Pierwsze pytanie jest oczywiste. Jaki jest najpopularniejszy drink w tej kafejce? Eee, feromonowa kawa? Kawa? Dobrze. Pytanie numer dwa. Jakiego koloru jest maskotka w Dzikiej Kaczce? Mm, no fuck! Czerwona? Nope. Mogę jeszcze raz podejść? Goddammit. Tak myślałem. No nic, trzeba będzie innym razem spróbować. Eee, ale nie powiem, że się tego nie spodziewałem. Może to bym skłamał wielokrotnie. A w szkole nic nie będzie. Piła tutaj chyba też nie. Zawsze mogę sprawdzić. Choć nie wiem, tutaj właśnie może być. Hmm. Na przykład mogą coś grać w ki... Ej. Czemu znowu pomyliłem miejsca? <clears throat> Goddammit. Ja czasami się zastanawiam, jak to jest, że dwa z rzędu tak mylę miejsca w oczywisty sposób. Otwarte? Yep. Dobry, nie przeszkadzam? O, co dziwne, mógłbym myśleć, że zostawiłem to gdzieś tutaj. A nie mogę tego znaleźć. Hmm, czego szukacie? O, Kotaro. No już mnie pamiętacie. Skąd wiedziałeś, że czegoś szukam? Masz jakieś moce czy coś? O nie, tak, tylko coś tam może kiedyś usłyszałem. Szukam moich okularów. Nie, nie moich okularów. Mojego portfela. Nie mogę znaleźć. Hmm. Co ja może pomogę? O, Kto naprawdę umiesz czytać yy, w umysłach. Właśnie tak sobie myślałem, że ktoś mógłby nam pomóc. Nie, to też trzeba być miłym. O, pięć godzin poszukiwań później. Gdzie on może być? W takiej stercie książek. Chwila, czego właściwie szukamy? Twojego portfela! Dobry, dobry.
O Boże, nie. Znalazłem co na podłodze. Czy on jest wasz? Hmm, okej. Wow, to on! Szukałem tego portfela wszędzie. Cóż, nie jest to złoty portfel, ale naprawdę cieszę się, że go ma z powrotem. Sumimasen, przepraszam. Czy ty jesteś tym studentem, który niedawno się przeprowadził, o którym wszyscy mówią? Uczęszczam do tej samej szkoły, Gekokan. Eee, miło cię poznać. Przybyłem tu z Francji, aby studiować za granicą. Nazywam się André Laurent Jean Gros. Ale mówią na mnie Bebe. Miło cię poznać. Hajime mashite. Bardzo miło cię poznać. Hajime mashite. O Boże, <laughs> nie zaczynajmy tego znowu. A, pracuję w pokoju gotowania każdego dnia. Jeżeli będziesz znudzony, proszę, przyjdź, e, przywitaj się. Mam nadzieję, że się zobaczymy jeszcze. Sayonara, żegnaj. Ten francuski akcent pewnego dnia mnie zabije. Jak Boga kocham. O, wygląda na interesującego człowieka. A, myślałem, że odłożyłem mój... Ech, dobra, <laughs> starczy tego. A, myślałem, że odłożyłem e, moje... To w moim portfelu, więc e, bym tego nie zgubił. A, tu jest! Wiedziałem, że tu jest! Kochanie, czy to klucz do... Ej, no kochanie, wiesz doskonale, co to jest. To klucz do samochodu naszego syna. E, zobaczyliśmy Kotaro i przypomniało mi się z tego powodu, jak to kiedyś było. Nie słyszałem ryku tego silnika od długiego czasu. To... Jak wygląda, kochanie? Proszę, nie rób tego! Czemu musisz siadać w samochód? Czy chcesz, żebym skończyła sama? Eee, brzmi, jakby ktoś miał wypadek samochodowy. A, widzisz, Kotaro. Zobacz, że podniosłam głos. Przestraszyłam cię? Nie, bez przesady. E, nasz syn. Pamiętasz, co ci mówiłem? E, że odszedł. E, wracał z, e, do domu z pracy i miał wypadek. E, został uderzony przez pijanego kierowcę ciężarówki. Śmieciarki właściwie. Ach, to trochę pechowe, muszę przyznać. Ach, Kotaro, proszę, przywal mi. Przywal mi za to, że jestem taki nieczuły. W tym samym podekscytowaniu zapomniałem, jak może się czuć moja żona. Jestem, jestem taki... O.
Cóż, przynajmniej coś trochę więcej wiem. A wiecie, co mnie bardzo smuci? Że i tak nie mogę iść do Tartarusa. W sumie chyba już poczekam do... Mm, bo za cztery dni do ósmego. To chyba będzie najlepiej. O! Dlaczego powinniśmy się tym aż tak przejmować? Skoro już znalazłem mój portfel, może zjem gdzieś na, na zewnątrz, moja droga. Dziękuję, że z nami poczekałeś. Potraktuj to jako kieszonkowe. Wow. Ale sugerujecie, że moim kieszonkowym są lekarstwa? What the fuck? Ej, opowiem wam coś. Spójrzcie. Wait, what? What? A mi cud... What? Gdzie się Mitsuru podziała? No, to było tyle z moich planów pójścia do Tartarusu. Ah. I've never felt like... Pa, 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 pa. Ech. Bez sens. Mm. Co mogę dziś zrobić? Karaoke jest zawalone w weekendy, więc nie jest zawalone w nie weekendy. Logika. Ech, nie, czasami po prostu dochodzę do wniosku, że niektóre rzeczy z jednej strony są logiczne, a z drugiej strony nie powinno się mówić o oczywistościach. Ej, tu Kenji, masz chwilę czasu, stary? Eee, pff, chyba mam. A masz jakiś plan na jutro? Chciałbyś się spotkać? Eee, pff, eee, chyba mam coś lepszego do roboty. A, okej, może następnym razem. A, podejrzewam, że znajdę coś lepszego do roboty, tylko jeszcze nie wiem co. A, pa, pa. Ba. Tum, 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 tum. Ej, przynajmniej się nie zmęczyłem. Chociaż o tyle dobrze. Dzisiaj jest Dzień Dzieci. Ostatni dzień długiego tygodnia. No, złotego tygodnia. Jezu Chryste. Czemu cały czas mówię na to długi tydzień? To jest złoty tydzień. Długi weekend, cokolwiek. Połączyć dłu- długi weekend, złoty tydzień, macie długi weekend. Długi, Boże, długi tydzień. <laughs> Boże święty. Co ja gadam dzisiaj? Nie. Nie, naprawdę. No. Naprawdę nie masz nic lepszego do roboty? A, okej, nieważne.
A, jeżeli rozpraszasz członków drużyny, będziesz sam. Możesz też spotkać przeciwnika, więc jeżeli myślisz, że będziesz yy, zagrożony, użyj przycisku poproszenia o pomoc. Jeżeli to zrobisz, skontaktujesz się z resztą i poproszę ich, aby yy, ci pomogli. Ach. Biorąc pod uwagę, że jeżeli my przegramy, to cała drużyna zostanie złapiona, to może się przydać akurat. Zresztą nie wiem, nigdy jakoś nie lubiłem tego systemu, że główna postać musi zawsze przeżyć. Zwłaszcza w momencie, kiedy mamy taką w miarę rozsądną drużynę, że to nie jest tak, że mamy jednego super mega bohatera i czterech no-life'ów, których nawet nie znamy na przykład. To jest tak, że każda postać to jest postać z krwi i kości, no, więc taki system trochę irytuje, to może za mocne słowo, ale jest dziwny dla mnie, o tak powiem. Co ciekawego gracie w kinach? Żarty żartami, sam dawno nie byłem. A, cały czas to samo. Z chęcią skorzystam! Opa. Mój urok wzrósł. Dobra. Mamy wieczór. I znowu nie Mitsuru, god damn. Gdzie jest Mitsuru, wiesz może? Senpai jeszcze nie wróciła, więc nie możemy iść do Tartarusa. Jak tam uważa idź pouczyć, ale ja nie. Muszę znaleźć coś szybszego do roboty. Tseee. Gratuluję podejścia. A potem na egzaminach dwadzieścia trzy punkty na sto, dwadzieścia jeden punktów na sto, pięć punktów na sto. Ech. Ech. Aż mi się przypomina analiza. Tak odrobinę zbaczając jeszcze z tematu. czterdzieści osób na sto pięćdziesiąt około uwaliło, licząc wszystkie poprawki. Znaczy wszystkie, całą jedną, bo drugiej już nie, nie ma. Ach, ale wracając do tematu. Czas na naukę, skoro już o tym mowa. <laughs> Widzicie, jak płynnie przechodzimy do rzeczy. Ech. Ej. Jestem w tej chwili średni. Zawsze coś. Najgorsze jest to, że nie mam kiedy pójść po te cholerne rzeczy. Chciałbym, ale nie mogę. Dobra. Błagam, dajcie mi to dzisiaj zrobić. Ach, skończy się już złoty tydzień. Trochę mi smutno. Wiesz, króliki mogą umrzeć ze smutku. Ach, po pierwsze, nie jesteś królikiem, po drugie, to tylko plotka. Ha, ale myślałem, że to udowodniony fakt. Skoro już mowa o byciu smutnym. Ja widziałem e, dziewczynkę z podstawówki e, przy kaplicy na Kanaki. Wyglądała tak smutno, bawiła się sama. Trochę mi żal. Hmm. Ciekawe, kiedy ją widziała.
Bo takie, że e, widziałem, to nie dobrze mogło być to, ja wiem, wczoraj, mogło być to miesiąc temu. Ach, nie chcę mi się dzisiaj niczego e, wam tłumaczyć. Oglądałem sobie e, telewizję wczoraj i był tam materiał o utracie wagi. Im więcej pijesz, tym szczuplejsza się stajesz. Tak, tak. A co z ciśnieniem osmotycznym? To wprowadzenie klienta w błąd, ale ludzie wierzą w to, co widzą w T V. Wiele kompa-, Boże, kompanii, wiele firm mówi, że nasze produkty zawierają tonę minerałów, ale to gówno prawda. Nie ma zazwyczaj więcej niż ślad tych wszystkich pierwiastków, o których mówią. To trochę bez sensu. Czy wiedzieliście, że jest sporo różnych nazw wody, zależy od tego, ile jest tam wapnia albo magnezu? E, wygląda to, że ty wiesz, Kotaro, więc zaskocz mnie. Jak nazywasz wodę bez dużej ilości e, wapnia i magnezu? E, pff, na pewno nienaturalna. Miękka chyba. Racja, jesteś lepiej poinformowany niż myślałem. Większość wody w Japonii jest wodą miękką. No bo to jest trochę logiczne. Woda naturalna to woda mineralna. Zresztą sama nazwa wskazuje mineralna, czyli zawierająca minerały, czyli pierwiastki takie jak na przykład wapnie czy magnez. Woda twarda to też raczej woda, która zawiera, no właśnie takie, tego typu pierwiastki, więc na logikę woda miękka jest taka, która ich nie będzie zawierała. Dlatego wielu Japończyków uważa za dziwne picie twardej wody, po prostu są przyzwyczajeni do innej. Pamiętajcie, gotowanie ryżu w twardej wodzie zupełnie niszczy smak. A teraz przyjrzyjmy się różnym jonom w, w tej wodzie. Okej. Okay. Boże, nie znosiłem dysocjacji jonowej. Mówcie co chcecie. Hmm. Dobra. Hmm. Właśnie, przynajmniej niedługo nie mamy egzaminów. Co? Niedługo egzaminy? To ja może pomogę. Naszej kochanej Radzie Uczniowskiej, czy tej samorządowi uczniowskiemu. Sej, to okej. O, ciekawe, co dokładnie tutaj robimy. Pewnie zaraz się dowiemy. O. E, chciałbym wysłuchać twojej opinii na pewien temat. Nic ważnego, ale... E, trochę studentów sądzi, że powinniśmy porzucić e, mundurki i wspierają trochę ludzi ich popierających. Hmm.
To jestem mózgiem, nie wiem, czy odpowiadać takich e, sądzę, czy takich e, powinienem z kwestii tego, z kim rozmawiam. A aczkolwiek. No, wydaje mi się, że to nie jest taki pomysł. Nie masz taki irracjonalny, Kotaro. Mundurki mają y, swój cel. Musisz wiedzieć, y, jak dostosować się do zasad, jeżeli chcesz y, osiągnąć coś w życiu. Ktoś, kto narzeka na mundurki, nie osiągnie zbyt wiele w prawdziwym życiu. Ech. A, wybacz, mocno przesadziłem. Nie widzę ludzi, którzy nie myślą tak jak trzeba. Czasami nie wierzę w to, co wylatuje z ich ust. Nie mam oczywiście na myśli ciebie, po prostu chcę, żebyś wiedział, dlaczego mówię tak jak mówię. Hmm. Pam pa padam, pam pa padam, pam pa padam. Bla bla bla, imperial bla bla. A, możesz pójść do domu, ja tutaj zajmę się całą resztą. Hmm, jak uważasz? Ach, cóż, nie będę narzekał, jeżeli ktoś chce mnie wyręczać. O, hej. Kotaro, chodźmy do Tartarusa. Martwię się, bo nic się nie zdarzyło od tego czasu. Czy mi się wydaje, czy coraz więcej ludzi ma syndrom apatii? Mam wrażenie, że coś złego się wydarzy. O, wiesz, ja z chęcią pójdę tylko. Gdzie? Misu, czemu się schowałaś? Wszyscy są zdrowi? Idealnie. Nie potrzebuję wiedzieć, co jest z każdą osobą, ale idę do cholernego Tartarusu. Ziu. Idealnie. To mnie w sumie trochę martwi, wiecie. Bo cały czas nie jestem pewien, czy jestem w stanie zająć się tą grupą mini-bossów, ale zobaczymy.